Autopromocja.
W Radiu S K przez całe lato mamy dla Was jeszcze więcej hitów na czasie. Codzienne info o imprezach w mieście. Wejściówki na najlepsze koncerty i festiwale. Oraz kasę na wakacyjne szaleństwo. Zgłoś się po nią na S K kropka P L. Słuchaj od rana. Wakacji pełnych dobrych chwil życzy sponsor konkursu. Firma Tauron. Właściciel strony zielony zwrot taurona kropka p l.
Autopromocja.
Reklama.
Oj, miśku, może pojedziemy na wakacje? Szum fal, śpiew ptaków.
Jolka, nie potrzebujemy last minute, żeby odpocząć. W zasięgu ręki jest Park Avia w Świdniku, a w nim baseny na świeżym powietrzu ze zjeżdżalniami, wodny plac zabaw i brodzik dla najmłodszych, jacuzzi, tężnia solankowa i inne atrakcje.
Park Avia Świdnik zaprasza. Więcej na parkavia kropka p l.
Czy wiesz, że naukę w murach uczelni wyższej możesz zacząć także bez matury? To bardzo proste. Rozpocznij kształcenie specjalistyczne na wymarzonym kierunku, a już po trzech semestrach otrzymasz tytuł dyplomowanego specjalisty. W S P A zaprasza. Sprawdź szczegóły na W S P A kropka P L. Lublin, ulica Bursaki dwanaście.
Więcej zieleni w Twoim mieście? Nowe ścieżki rowerowe? Wyremontowany dworzec? A może dotacje dla firm, szkół i uczelni wyższych? Tak różnorodne są inwestycje wspierane przez fundusze europejskie w całej Polsce. A jak jest w Twojej okolicy? Chwyć komórkę, nagraj filmik i wygraj pięć tysięcy złotych. Wejdź na w w w kropka dni otwarte kropka e u i dowiedz się więcej. Do udziału zaprasza Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Akcja finansowana ze środków Unii Europejskiej i budżetu państwa.
Emilia to nieco roztrzepana, ale skuteczna pani adwokat. Igor jest zrównoważonym, spokojnym panem prokuratorem. Jest jeszcze on, Francesco Cadierno, przystojny, bogaty biznesmen, który ma wszystko oprócz Emilii. Kancelaria to książka o granicach, które łatwo przekroczyć i namiętności, w której można się zatracić. Najnowsza powieść Kancelaria Gabrieli Gargaś. Do kupienia w księgarniach stacjonarnych i internetowych oraz na wiem i wybieram kropka p l.
O ciszę i komfort w Twoim domu zadba Valsir, producent nowoczesnych, niskoszumowych spłuczek podtynkowych i ogrzewania podłogowego. Valsir. Dumny partner i gospodarz siódmego etapu Tour de Pologne.
Budowa, remont domu. To dla Ciebie wyzwanie jak przeprawa przez dżunglę? Z Muratorem przejdziesz przez kolejne etapy jak z najlepszym przewodnikiem. Pomożemy Ci oszacować koszty i uniknąć błędów. W nowym numerze urządzenia, w które warto zainwestować, aby nie odczuć boleśnie rosnących kosztów energii. Przegląd materiałów na elewację domów, tynki i gładzie, rodzaje, właściwości, zasady układania oraz ogrodzenia na działkę rekreacyjną. Szukaj Muratora w kioskach lub czytaj od złotówki na miesięcznik kropka murator kropka p l.
To będzie ostatnia reklama.
Vamos a la playa? Idziemy do playa?
Chcesz spędzić miło czas z przyjaciółmi lub rodziną? Zrób to w Playa Marina. Playa Marina zaprasza codziennie do nowo otwartej strefy basenowej z plażą, imprezami, dancingami dla seniorów oraz licznymi weekendowymi atrakcjami, animacjami i turniejami. Do tego pyszne jedzenie i napoje z palemką. Czego więcej trzeba do szczęścia? Poczuj się jak na tropikalnych wakacjach i odwiedź Playa Marina. Do zobaczenia. Lublin, Kężnicka sześć.
I po reklamie.
News.
Gra nawet po dwa, trzy koncerty dziennie. To tego lata rzeczywistość.